Słuchajcie, bo widzowie, do sklepu trafił mega mocny, potężny skin, diamentowy bokser!
Wow, muszę go mieć.
I złoty Robocop. Let's go! Słuchajcie, musimy go zdobyć, ale żeby go zdobyć, najpierw musimy wygrać grę. Wow, Krabolandia! To jest pierwsza mapa!
Jestem krabem.
Ale słuchajcie, to jest dopiero początek, ponieważ zagramy na samym końcu w nową mapeczkę, do której dostęp ma tylko i wyłącznie Goats.
Ale jak to nową?
Goats, aberelele Goats.
Go!
I patrzcie, skaczemy sobie na krabach.
Ała.
A Aberelele spadł, bo on nie może skakać na krabach, bo jest zakazany.
Ja jestem krabiarzem Janem, wiesz?
Iść! Grabiarz! Ej, czemu ja skoczyłem na to, a to mi nie zaliczyło. I jak, alo, przepraszam bardzo.
Grabiarz Jan.
Grabiarz Jan! Ej, czemu ty jesteś takim grabiarzem Janem? Dobra, jesteśmy tutaj gotowi.
No kurde, ty, ja nie mogę z tego przejść w ogóle, stary, wiesz?
Wow!
Jestem na samym początku.
Bo stary, to jest zakazane! I tylko Tojtosław Tojtkowiak może to przechodzić. Oj, patrz sobie. A!
Tojtinio.
Nie wiedziałem, że ten krab zanurkuje. Ej, czemu jestem znowu tutaj? Dobra, idziemy w takim razie. Eś, eś, dobra, do kraba! Do kraba!
Dobra, ja jestem dopiero nie Ej, chyba zdążę, ale naprawdę ta gierka po prostu mi nie idzie.
Skaczę! BUM! Patrz, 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 patrz. BUM! Ale wszyscy obrywają, dobra, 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 czas tego. Puu! O nie, nie miałem emotki.
Dobra, siemano.
Ej, siema, siema, o tej porze każdy ze mną zagrać może. Dobra, chodźmy przeszkodzić jakiemuś gagatkowi.
Wow, wyrwał chłop.
Puuu! <laughs> Dobra, ja już przechodzę, bo się trochę cykam. A widzowie, wy oglądajcie, ponieważ zaraz zagramy w nową mapkę, do której dostęp do gry mają tylko wybrane osoby, w tym my. I to będzie moja pierwsza reakcja na tą mapę, więc będzie ciekawie. A po przejściu i mam nadzieję wygranej, będziemy mogli odblokować nowe skórki, które są diamentowe.
Oj, skiny. Tak.
Diamentowe są mega drogie. Wow, czy to jest Barbie World?
Tak, bo my nigdy nie graliśmy razem na Barbie, więc stwierdziłem, że to jest ten dzień.
<laughs> Jak to? A mi się wydawało, że graliśmy.
Stary, nie grałem z tobą na Barbie. Nie, nie ma szans.
Nie?
No nie.
No ale widzowie, napiszcie, czy graliśmy kiedykolwiek z Abere le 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 li le le le.
Oj, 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 oj.
<laughs> Dobra, patrzcie to, mam pomysł.
Idę cię tutaj rozpapili.
Robię tak, robię tak.
Bum!
Uuu, ale to zrobiłem! Nie!
Ale ty tam odwaliłeś, chłopie, dobrą robotę.
<gasps>
Ło! Jak ty to przeżyłeś?
Jak? Nie wiem, jak ta woda mnie nie zjadła. No o co tutaj chodzi? Jest! Oddałem piłeczkę w dobre ręce. I teraz co? I teraz w takim razie czekamy.
Tak, jestem piłkarz Jan od dzisiaj jednak.
Piłkarzu Janie! Jak pan może jeść śniadanie? <laughs>
Łe, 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 łe.
Iść.
Dobra, dawaj teraz pum, pum, pum robimy.
Następna gra za 3, 2, 1. Gitara siema! Idziemy, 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 idziemy na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, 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 górę. Mam pierwszą gitarę, nie macie wy.
Dobra, jestem teraz wyjaśniony. Pum! No nie!
Dobra.
Teraz wskakuję na to.
Ja miałem cię wyjaśnić, miałem cię wyjaśnić.
Woo, weź, weź!
Dobra, oj, gonimy go, gonimy go.
Jest! Mamy to! Iś.
Bum!
Ej, czy ty już masz to?
No ała.
Ej, stary, weź tutaj do... <gasps> Ten skin świeci w ciemności!
Niezła skóreczka, co? Stary, i patrz, jakie on ma kroki, widzisz? Jak on zostawia smugę?
Ja nie mogę! On jest ultra diamentowy.
Musisz go mieć.
Au! Ej, dobra, słuchaj, też chcę mieć tego skina, dlatego muszę wygrać. Jak nie wygram, to słuchajcie, nie będę miał tego skina diamentowego.
To będzie beka, beka stoi to sława.
Puu, aha, okej, dobra, rozumiemy się w takim razie to knockout, tak? Dobra, przygotuj się, 3, 2, 1.
Oj, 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 oj.
Jest, będę pierwszy!
Dobra, ej, dobrze trafiłeś, dobrze trafiłeś, chłopie, no.
Będę pierwszy, dobrze trafiłem po babeczkę. Babeczka! I teraz patrz to, robię tak, robię wystrzał z armaty. Aj, nie, jeszcze raz, uwaga.
Si, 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 si.
<laughs> I pierwszy dałem babeczkę. Smacznego. Ej, mordeczko, czekasz na babeczkę? Zaraz ci ktoś przyniesie babeczkę, patrz. Zaraz ci ktoś przyniesie, kto ci tutaj przynosi?
Dobra, idę cię wyjaśnić.
Aha, nie, nie, dobra, wkurzyłeś mnie teraz tak.
Ej, nie, nie tą emotkę. To, bo jestem bokserem.
O, dobra, no to teraz masz przekichane.
Bum. A w ogóle, wiesz, że ja ustawiłem różowy kolor skóry, tylko że temu skinowi się nie da zmienić koloru skóry, dlatego że twórcy Stumble Guys bardzo lubią dbać o swoją grę i nie ma tu żadnych błędów.
Aha. Aha, gdyby był różowy kolor skóry, to byłoby ciekawie.
A lubią.
Barbie World. I teraz przechodzimy do ostatniej mapy, która jest nową mapą.
A jaka jest ostatnia mapa?
To jest nowa mapa, stary, podobno normalnie gracze nie mają do niej dostępu, ale my tak.
Wow!
<gasps> Co to jest?
Nigdy tu nie grałem, stary.
Ale potężna mapa. Okej, to jest nerf, ale jakiś lepszy. Dobra, można przeładować tylko 10 razy.
Sześciominutowy, kumasz to?
A co to tutaj jest? Jakieś UFO? Jakieś UFO na środku? Co to jest?
Ufoludek. Ty jesteś ufoludek.
Ej, czy ja mogę zebrać tą broń, która tutaj jest?
Bum. To jest broń Mr.
<gasps> Wow!
Beasta, mordo.
Ej, mam broń Mr. Beasta! Zobacz! Puu, puu. <gasps> O stary, ile ona zabiera HP!
Bum! Zabieram ci go, siemano.
Iś, iś.
Tak, stary, ona jest strasznie... Ej, nie!
Stary, masz 1 HP!
Ej, ja zwiewam stąd, nie!
A, nie mogę cię trafić ostatni raz! Woo!
Nie, nie!
Ale dobiłem na szczęście tego lamusa. Dobra, i teraz patrz.
Ona jak się trafi w głowę, to chyba rozwala na jednego hita, wiesz?
Co? Dobra, to jest taka snajpera.
No.
O ty cwaniako.
No taka...
Dobra, muszę cię trafić w głowę. O nie, ciebie.
I zauważ, że tutaj bardzo, bardzo dużo HP się zabiera.
Weź. <gasps> Nie.
Że te strzały dużo więcej zabierają.
Tak, właśnie widzę. Ej, gdzie ja spadłem? Do lawy jakiejś. Co to jest za miejsce, ty?
Tak, tak. I tu w ogóle idź na stary, idź tym UFO na górne piętro, bo to w ogóle jest czteropiętrowa mapa, wiesz?
O ty lamusie. Yo! Chłop wziął chyba skina Mr. Beasta tą broń, bo to jest jakoś za mocno strzela. Okej, nie mogę jej trafić.
Ej, chłop ma Mr. Beasta. O, jest ta broń, jest ta broń.
O, o, o.
Nie!
Jest, jest, trafiłem cię.
Kurde, i masz broń akurat w tym UFO, no nie wierzę.
Jest! Mam broń Mr. Beasta! I teraz patrz to.
Dobra, no to idę cię teraz wyjaśnić.
Puu.
No ty, no jak to klepie!
Okej, szkoda, że tylko dwa strzały.
A bo w ogóle bot cię klepie. Ty, bot się rozwalił.
Nie!
Ha, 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 ha.
Tak? I ciebie to bawi? No to patrz teraz. Puu.
Bawi mnie to, że Valtteri ma więcej fragów od ciebie.
Puu. Puu. Puu.
Ha, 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 ha.
Dobra, i teraz przeładuję i patrz. Puu, dobity. Tu, tu, tu.
Pu, pu, pu.
Czy ty masz broń Mr. Beasta? Nie, dlatego jesteś słabiacki.
Nie.
Dobra, dobra.
Dobra, rozwalam cię, rozwalam cię.
Prawie cię, jest, mam cię!
Nie! No ej! A jak mnie trafiłeś, no?
Dobrze. Mam drugie miejsce, muszę mieć pierwsze, muszę mieć pierwsze, chodź tu, abra, la, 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 li, la, la, la. Mam broń Mr.
Gdzie on jest?
Beasta i teraz patrz to.
Gdzie on jest? Dobra, rozwalam cię z nią, rozwalam cię z nią.
Nie! Co, on jest taki potężny?
Let's go.
Nie mogłem go zniszczyć. 200 sekund jeszcze, dobra, no to muszę to rozwalić.
O, biorę broń Mr. Beasta teraz. Nie, nie złapało mi!
Stary, mam 0 HP, mam 0 HP.
Nie!
Dobra.
Nie! Daj mi tą broń!
Muszę trafić te lamusy.
No nie mogę jej wziąć, ktoś mi ją zabrał.
Nie, nie, zabrał mi go. Dobra, trzecie miejsce. Dobra.
Dobra.
On ma broń Mr. Beasta!
Rozwalam cię, pum!
Rozwalił mnie, a miałem go już na hita, no. Dobra, muszę zdobyć tą broń Mr.
Ej, stary, bo bot ma 11, a ty co?
Beasta.
A ty co?
O lol, ma 11 aż? Dobra, dobra, to patrz teraz to. Chodź to. Yo, ale dostał strzała.
No ej, to ty!
Yo, Mr.
O kurde, no to teraz to masz lipę, mordo.
Beast cię wyjaśnił. Patrz teraz to. Pu, pu. O nie, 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 nie. Uwaga, pu. Dobrze, to rozwaliłem.
Dawaj go, dawaj.
Jak to nie rozwaliłem?
O, ty masz broń Mr.
Czekaj, jak to nie rozwaliłem?
Beasta, czy mi się wydaje?
No przecież trafiłem. No kurczę, daj mi to normalnie muszę to wygrać.
Dobra. Nie, ja uciekam, ja się nie dam rozwalić.
Weź.
Ja się nie dam.
Ja nie mogę go trafić, no.
Wow! Wpadłem do lawy. No to fajnie.
Dobra, i jeszcze raz, jeszcze raz. Yes! Dobra.
Pirohonen.
O nie, nie, nie. Ten lamus tutaj.
Pirohonen.
Dobra, rozwalony.
Ty, kto mnie... I czemu każdy mnie z was klepie? No kurde, mówiliście się specjalnie na mnie.
Dobra. O, ale teraz to robię. Dobra. Mam 0 HP, ale robię to jakoś od jakiegoś czasu. No, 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 stop, tutaj rozwalam te lamusy, dobra.
Pirohonen.
Gdzie tutaj jest ten jeden tutaj gagatek? Patrz, mam go. Pek. Dobra, pek.
Kurde, znowu ktoś mi zabrał broń Mr.
On ma 0, on ma 0.
Beasta, czy mi się wydaje?
Pyk.
Chyba tak.
Dobrze, mam broń Mr. Beasta, mam drugie miejsce. O, nie trafił!
Aj!
Ale już cię miałem tą bronią Mr. Beasta, jakbym cię teraz trafił, to byłoby po tobie. Dobra, 13 killi.
Ej, ty masz o jednego fraga mniej ode mnie, dlaczego tak? No ej!
<laughs> Cyk, cyk, cyk. Yeah! Pierwsze miejsce! Będzie nowy skin!
Jest broń? Nie, nie ma broni, nie ma broni.
Cyk.
Dobra, ja zaraz to znajdę.
Cyk, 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 cyk. Jest! Dobra, rozwalone. Ej, faktycznie dużo więcej HP zabierają te strzały.
Uuu, mam shotguna.
Dobra, tutaj mamy jakiegoś gagatka.
Dobra, teraz jesteś tak wyjaśnienia. No nie!
Kto mi zabrał tego gagatka? Cyk, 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 cyk.
O, mam broń Mr. Beasta. No to teraz chodź, no to teraz chodź.
Pięknie, pięknie. Tak?
No byłeś taki odważny byłeś?
Masz broń Mr. Beasta?
Tak, mam.
No to chodź, no to chodź.
No to chodź, no to chodź na solo.
No to chodź, no to dawaj, no to dawaj.
Taki, no, dawaj, no dawaj.
No to dawaj, patrz.
Dobra, pum!
Dobrze, dobrze.
Pum! Ej, to nie rozwala na ciosa, no!
Jest! Dobra.
Dobra, i pum!
Pa! O ty cwaniaku.
I pum!
Nie!
Nie!
Jest! Nie masz broni Mr. Beasta!
No nie mam, no nie mam, no nie.
O, patrzcie co robię, patrzcie co robię. Skok, strzał, skoko strzał! Pum! Rozwalony. I mam jakąś inną broń teraz. O, i tutaj mam jakiegoś gagatka.
Ała.
Gagatka, gagatka, ziębatka, gagatka, bo.
Dobra. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum.
Nie, ale dobra, rozwaliłem jednego, mam 20 kili. <laughs> Całkiem sporo, nie? Całkiem sporo. A Bera Goats ma jakieś...
Dobra, idę cię dogonić.
O ty, co mnie dwa razy trafił? Dobra.
Dobra, pum.
Dobra. Jest! Rozwaliłem tego gagatka. I tutaj mamy innego gagatka.
No dawaj go, dobrze!
Nie! Dobił mnie ten gagatek! Dobra, muszę szybko.
Teraz o jeden tylko wygrywasz. O nie, o dwa już, już o dwa, kurczę.
Nie, znowu o dwa. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 jest, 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 kolejny, jest, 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 skibidi, dab, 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 skibidi, dab, dab, dip, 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 dab, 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 co ty tutaj kombinujesz?
Dobra, zabieram go, no nie!
Coś masz mało HP, gościu.
Jesteś rozwalany. Pum, pum, pum. No!
I teraz biorę skin Mr. Beasta.
Kurde, no!
O nie, nie trafiłem niestety. Dobra, ale teraz to...
Dobra, ja ją zabiorę.
Jest, ja ją zabiorę.
Nie!
Nie, jakim cudem! Jeszcze raz.
Dobra, zabieram ją.
Nie!
Mam! Mam! Dobra.
Zabrałeś ją, nie wierzę! Sekunda później.
Pum! To teraz jesteś rozwalany, chłopie.
No ciekawe, dobra, pokaż, gdzie ty?
Dobra, najpierw rozwalę tego typa, teraz przeładuję i rozwalę tego typa.
No! A, pa, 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 pa!
Pum! Pum!
O nie!
Pum!
A! A!
Dobra.
Jest!
Pum!
Jest!
Nie, no kurde, ta broń jest jednak...
Rozwalony! Woohoo!
Ja już jej nie lubię.
Jeszcze tego lamusa. Jest! I jeszcze tego lamusa tutaj! Jeszcze tego tutaj lamusa!
Dob, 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 jest, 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 jest.
Woohoo! Nie mogłem wziąć tej broni. Przechodzę, pierwsze miejsce mam!
No i przegrałem!
Pierwsze miejsce, let's go! Tojtek! I słuchajcie, bierzemy nowe skiny. Koniecznie, bo to musi się udać. Musimy mieć diamentowego boksera, szybko!
Musisz go mieć.
Boom! Wychodzę w takim razie. I słuchajcie, tutaj jest nowy diamentowy skin boksera za 30 euro!
No, jest drogo.
Stary, 30 euro! Przecież to jest... Kto wydaje takie pieniądze? Kto wydaje na taką skórkę pieniądze?
No stary, to jest 150 złotych prawie.
Przecież to jest... Ja nie mogę. Diamond KO. Mam go. To jest 140 zł, które wydałem na jakąś skórkę.
Ale dostałeś jeszcze klejnoty, których przecież masz tak bardzo mało.
Ej, no stary, no w sumie no właśnie, mam tylko 105 tysięcy tych klejnotów, więc troszkę by można było więcej.
No właśnie, więc to się przyda, to się przyda, no.
Ej, nie mam nadal diamentowego lwa Mr. Beasta, muszę go odblokować, bo zaraz będzie koniec Mr. Beasta. Ej, a gdzie jest ten bokser?
Oj, karamba.
Ej, nie widzę tego boksera. Nie zaliczyło mi boksera.
Bokser jest kimś specjalnym.
Ale nie mam specjalnych, mam tylko mityczne. A, tutaj są specjalne.
Stary, no w tej mitycznej zakładce.
O, mam, dobra, siema, nie widziałem. Ej, dobra, jaki on jest potężny!
On jest naprawdę dobrym ziomalem.
Diamentowy. <laughs> Dobra, to widzowie, zostało mi naprawdę niewiele, żeby odblokować tego skina Mr. Beasta ostatecznego diamentowego, ale nie ma go tutaj. O nie, już nie mam szansy odblokować go? Czekaj. Mam szansę!
Dibi, dob, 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 jest, jest.
15% tylko potrzebuję z Mr. Beastowe żetony. Tutaj mogę kupić. Dobra, kupuję. I słuchaj, będę miał tym samym już niestety. No muszę wydać kolejne 15 euro, ale mam. Mr. Beast kompletny skin.
Ej, serio, ale dużo kasy.
No dużo, ale mam teraz, patrzcie, kolejnego diamentowego skina Mr. Beasta! Wow, czy zostały mi jeszcze jakieś skiny do odblokowania? No co to jest?
Jaki dziwny skin. Ej, dobra, mocne tutaj są skiny.
Ale który?
Teraz Anti-Dash się nazywa. <laughs>
Oj tak, on będzie dopiero, no.
Wow, okej, dobra, to teraz musimy wygrać kolejną grę, żeby odblokować tego skina. Mordeczko, co to jest za mapa? Ej, stary, tutaj trzeba zbierać żetony Mr.
Ej, to jest nowa mapa, ej, nigdy na niej nie grałem.
Beasta.
Ej, nigdy.
Żetony Mr. Beasta, dawaj. A, na E się strzelało, zapomniałem już. Dobra, piłeczka i lecimy.
Dobra, idę ci wyprosić.
O, wow, ej, ktoś mnie tutaj oberwał, rzucił mnie bezczelnie. Co to ma być? O, dobra. Uuu!
Siup! Nie!
Nie, ja też spadłem!
Ej!
Co?
No jak to jest możliwe? Ale nie fair.
Niedobrze, okej. Ale to zrobiłem! O, ops, ops, nie! No znowu spadłem!
Nie! Ej, ktoś nas wywalił!
Cały czas obrywamy. Eś, eś, dobra, jestem tutaj pierwszy. Oj, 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 oj.
No, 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 nie! Oj, dobrze, trampoliniak Jan.
Nie! No i teraz ja to zlamiłem.
No nie, ja też.
Lamimy. Nie! Co tu się stało? Okej, czekaj, cyk. Dobrze, dobrze. Cyk, ale szybko się tutaj dostaje.
Ej, dob, jest, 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 skibidi bum!
Okej. Oj, eś, eś. Oj, eś, eś, jest! Nie trafia, nie trafia, nie trafia, nie trafia.
Nie, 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 nie!
Dobrze! I teraz lecimy!
Ej, a ty jesteś pierwszy, czy jakiś bot jest pierwszy?
Ja jestem pierwszy, mam aż 24 żetony!
Serio? No dobra, no to czas się wyjaśnić, ziomek.
Iś, iś, iś. O, ty cwaniak. O nie!
O, skibidobo, dobo, dobo, jest, jest, jest.
Dobrze! Jak on to zrobił? Ale to jest stary, ile to jest z tych armat? Bo to jest na pierwszej grze, dlatego to jest tak dużo armat.
Tak, na 32 graczy to jest masakra.
Dobra, muszę to szybko zbierać.
Oj, ała!
Bu, bu, ups, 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 ups.
Dobra, robimy go.
Bu, i proszę spaść.
Nie!
Do widzenia, do widzenia.
Ale bokser walnął.
Uuu, o nie, dobra, dobra. Aaaa, sam spadłem. O nie, co ja robię? Co ja robię?
A ile masz żetonów? Ile masz tych żetonów?
34, czyli teraz nie jestem już stary, pierwszy.
Dobra, czas się wywalić.
A czy ty masz więcej?
Gdzie on jest?
No jakiś bot mnie zrzucił. Już nie mam szans, stary.
Bum!
Okej. Pyk, dobra. Co? Co jest już koniec?
Ała!
Ale dobra.
Ała, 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 ała.
Miałem drugie miejsce, więc nie było źle i słuchajcie, mamy bardzo dużo żetonów, więc przechodzimy do kolejnej mapy, a te żetony wykorzystamy sobie na kolejnej mapie, ponieważ zagramy teraz w Stumble Trouble. I wrzucimy wszystkie te monety, które zdobyliśmy, te żetony, ale śmiesznie wyglądają te dwa boksery.
Ale mapa.
Te wszystkie żetony wrzucimy teraz do armaty tutaj, która jest. I ta armata...
Ty, a wiesz, że na tej armacie da się stać w ogóle?
Wow. Co? Co? Dobra, muszę to sprawdzić, muszę to przetestować, idziemy to sprawdzić.
Ła!
Ale muszę sprawdzić najpierw jeszcze jeden trik, uwaga. Eś. Nie! Nie! Dobra, dobra, musimy to zrobić lepiej, patrzcie. Uwaga, i teraz patrz. Iś! Nie! Nie, nie da się na to wskoczyć!
Ja kiedyś to testowałem i no, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że na tej mapie się po prostu tego nie da.
Uwaga. Jak to się nie... A, no chyba się nie da, chyba się nie da, słuchaj, bo próbowałem.
No, nie!
Pysio, pysio.
No i słuchajcie, przetestowałem, no i nie wyszło to za dobrze. Iś, iś. Wow!
Siema.
Wow! Dobra, spróbuję w takim razie serio wskoczyć na tą mapę. Na tą armatę raczej.
Wow!
Czekaj, przejdę sobie tu.
To stary, to trampoliną, jak wejdziesz na trampolinę i raz się odbijesz, znaczy dwa razy się odbijesz, to wtedy powinieneś dać radę.
Aha.
Że raz się odbijasz, teraz jeszcze drugi i dopiero lecisz.
Raz. Dwa.
No dawaj, i teraz.
Eś! No i jestem, siema, a ty nie.
Wow! Ej, to nie było w ogóle miłe.
<laughs> Bajo jajo. I co? Trzeba przejść dalej, bo tutaj już się kończy nasza arena. Niestety, niestety. Eś, o nie, obrywałem, obrywałem, obrywałem.
Pysio, pysio.
Okej, dobra, dałem radę. Mniejsz, przejść, przejść.
Dawaj, mordo.
Ej, stary, tego się nie da przejść. Jakim cudem to boty przechodzą?
Ja zawsze przechodzę prawą stroną, bo lewą to nigdy chyba nie zrobiłem lewą, serio, nigdy.
Wow. O stary, nie no mogę tego przejść. Dobra, dobra, muszę się skupić. To jest pierwszy raz też gram na tej mapie.
No spróbuj lewą, ale na moje?
Okej.
Serio, ja nigdy... Znaczy nie, sorry, mówię.
Okej.
Lewą zawsze przechodzę, tą drugą, to drugie lewo.
O. A ja przeszedłem prawem!
Ale ty co robisz, let's go!
Let's go!
I bum! Ała!
Prawy sierpowy wchodzi na rejon. Rozjeżdżam cię, kolego. Okej. Mamy teraz finał, przeszliśmy. Ej, ale już myślałem, że się nie dostanę. Oj, kucharz, kucharz.
Oj, Pikfu 10, naprawdę świetny gracz.
Pikfu 10.
On w ogóle, nie wiem, czy wiesz, ale jest profesjonalnym graczem i on z tego żyje.
O! Aha, no to chyba nieźle, nieźle z tego żyje. No niech lepiej wraca.
Tak, stary, on ma w ogóle drużynę e-sportową, no, on jest kapitanem.
Ej, patrz, on teraz to przeszedł, więc jestem ciekaw, jak mu pójdzie na właśnie tym trudniejszym etapie.
Jak on to przejdzie jeszcze, to naprawdę będzie grubo.
Ej, jak on to robi?
Patrz, patrz, jaki movement!
Ej, co jest?
Patrz, co robi chłop!
Pikfu 10!
Przejdzie to!
Pikfu 10!
Patrz to!
Nie!
O Boże, jaki bot!
<laughs> Ej, ale już prawie był Pikfu 10.
On zrobił wszystko dobrze praktycznie.
<laughs> Ej, byliśmy świadkami praktycznie, jak bot przeszedł od A do Z mapkę, nie? Śmiesznie się to oglądało. O lol, stary, czy ty widzisz lasery? Uważaj, stary.
Epico los láseres no te caigas, prohibido el tocar la color naranja.
Podobno z tym skinem diamentowym, jak grasz w lasery, to one ci nie mogą przeciąć. No bo wiesz, diament jest tak silny, że on to wytrzymuje, więc wydaje mi się, że możemy tutaj grać wieczność, nie?
Tak, stary, ogólnie to tak jest, no.
Tak naprawdę. O, puu, kosmita, kosmita oberwał.
Lecimy więc coś.
Oj, kosmita spadł. Ops. O, jakim cudem?
I pum!
O, przegrał. O, czy Aberelele próbował mnie uderzyć? Iś, iś.
Pum! Pum!
Aha, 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 no dobra, czyli bitka tutaj będzie. Iś.
I pum!
Ej, podwójny knockout bokserski, nieźle, ty.
Ała! Tak, stary, to było dość niebezpieczne.
Ej, w ogóle ciekawe, czy był taki podwójny knockout, że ktoś się podwójnie znokautował, wiesz, w prawdziwym życiu normalnie.
Znaczy, na bank były, na bank musiało być, bo wiesz, o co chodzi, to jest niemożliwe, żeby nie było, nie?
W ringu bokserskim. <laughs> Jo, taki podwójny knockout, ale dziwny. I kto wtedy wygrywa, stary?
Tak. Pum!
Stary, albo remis, no bo może być remis, albo nie wiem, ten kto pierwszy spadnie na deski?
Yo! O nie, dobra, ja nie chcę się już tutaj uderzać. Oj, oj.
Kurde, ciężko mi powiedzieć.
No właśnie, jak to określić?
Ten, którego pierwszego odetnie, siemano.
Ej, aż musiałbym zobaczyć, nie? Czy tak faktycznie było. Dobra, lecimy, patrz, ej, zaraz będzie stoper i twórcy gry nas wyrzucą z gry. Iś, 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 ej, stary, już były milimetry i bym przegrał.
Wyrzucą nas na zawsze.
Dobra, muszę się skupić teraz, muszę się naprawdę skupić. Dobra, teraz to, okej, teraz to.
Dobra, ugrywamy to, ugrywamy.
Jest git, teraz to, to. Okej, przeskoczę sobie to, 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 jest git, jest git, jest git, trzymamy! Trzymamy fason. Trzymasz fason, stary, tam? Trzymasz fason?
Oj stary, dobry, dobry laser train. O kurde, tu naprawdę już się zaczęło dziać, jakby serio, nie?
Ło! Ło!
Naprawdę się zaczęło dziać.
Ło! Tu się cały czas dzieje.
Ja ostatnio w ogóle, stary, pobiłem swój rekord tutaj, przez to, że mi akurat pierwszy raz nie lagowało.
I ile miałeś?
4 minuty i 20 coś sekund. I to już, szczerze, to już było na tyle dużo, trochę jak na jakichś filmikach z TikToka, że po prostu te lasery tak, jak nie wiem, jak makaron były.
Co? What? <gasps> Milimetry, stary!
Wszędzie. Ja już w ogóle. Masakra, wow!
Nie! No stary, ej, dobra, zlamiłem, ale słuchajcie, naprawdę szło mi już dobrze.
Łe, łe.
I teraz, no co, pozwolisz mi kupić ten skin, bo nie wygrałem, nie?
No kup, kup, stary, kup, kup, musisz.
Tylko ty. Dobra, widzicie, słyszeliście, dostałem pozwolenie, więc złoty skin kupowany, 44 zł wyrzucane. <laughs> Ej, mamy go! Ej, stary, on jest legendarny. Za 44 zł ten złoty.
Który złoty? No tak, on jest legendą, on jest legendą.
Wow! Ej, patrz to, jaki Robocop! Ej, jak on wygląda! Ty, podejrzanie. Dobra, sprawdźmy, czy faktycznie potrafi latać. Wow, czy to jest water slide? Tutaj podobno robi się najbardziej zakazane triki.
Nie, stary, Lava Land.
Ej, ale stary, z racji, że mój skin ma buty przyspieszające, to będzie szybciej latał, co nie? Tak na to wychodzi.
No powinien, stary, powinien, powinien, wiadomo.
Eś, eś, eś.
No jak żeby inaczej.
Ło, ale poleciałem i patrzcie to! Odrzutowe buty dają mi dodatkowe przyspieszenie. I teraz patrz to, zmieniam się w piłkę. Ej, jako piłka jestem mniej, o dziwo, opływowy. Tak zatrzymałem się na sekundkę.
Tak, stary, właśnie ja też to zauważyłem, że to jest mega słabe, ale tak jest.
Ej, serio, dosłownie jestem. Wow! Ej, chociaż w wodzie jak jestem, jako piła, to czekaj, muszę to sprawdzić. Dobra, jestem w wodzie. Wow! Ej, jaki Dobra, dobra, oberwałem, ale to już jednak w miarę szybki był. Szybki Bill! Wow! <laughs> Widzieliście, widzowie, jak szybko poleciałem?
Ej, ta piłka jest tak zdradziecka tutaj, serio.
Tak, ta piłka ma mega dziwne zachowania.
Yo.
Ja nie wiem, co ona robi. Dobra, przeszliśmy i co? Czekamy na półfinał. Jedziemy, jedziemy, spin go round, around, around. I co będzie się działo?
Ej, ostatni raz grałem tą mapę, stary, chyba przed wakacjami, serio.
Serio? A ja z jakieś 5 lat temu.
No to fajnie, fajnie, kolega, fajnie.
<laughs> O, no i widać, widać po moim skillu, a raczej jego braku.
Ała.
Dobra, lecę to i teraz patrz, zmieniam się w piłę. No nie, no nie da się tą piłą sterować, słuchaj, to jest jakiś dramat. Dobra, zmieniam się w piłę po raz kolejny. Ona ma tylko fajne przyspieszenie, a potem już koniec. Na tym się kończą plusy piły.
Ej, jestem piłą.
Ej, mam wrażenie, że ten skin złoty jest wolniejszy od innych.
Ryba piła.
Nie wiem, tak mi się wydaje normalnie, stary.
Stary, on powinien być wręcz szybszy, no on ma turbo doładowanie przecież.
O, no i widzisz, i stary... No jaki, ej, stary, ja nie wiem.
Ej, stary, ty w szparę wpadłeś, co jest?
Patrz, jaki jestem wolny normalnie, ja biegam, jakbym normalnie miał 50 lat, nie?
Pum! Patrz, stary, bierzesz teraz piłę i robisz siup, siup.
Może nie 50, 100 lat, sorry. Oha! <laughs> Patrz teraz, eś, eś, ej, <laughs> haha, ej, odbiłem się!
Ohio. Pum!
I przeszedłem, dobra, więc mamy to.
Ohio.
Przechodzimy do finału, ale ten półfinał, no słuchajcie, w moim wykonaniu nie był za dobry, ale wydaje mi się, że ten skin nie jest dla mnie. Wow, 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 wow! Shark Muda Triangle. I ja teraz...
Ej, stary, w ogóle zaprosiłem cię do mojego domu, bo ja mieszkam w takim czymś właśnie.
Aha, aha, no dobra, no dobra, no to teraz patrz na to. Eś, dobra.
Wow, kolego!
Oho, aha, i co? I sobie jestem teraz tutaj.
Szkoda, że nie mam emotki banana, to bym ci rzucił.
A, nie, nie, ja bym nie chciał takiej emotki, żeby tutaj spaść. Bardzo bym nie polecam.
Patrz, biegnę i nie mogę wrócić. O, teraz mogę.
Wow, czemu ty to tak robisz? Już zostaniesz chyba na tym statku na zawsze, a ja, stary, sobie tutaj chilluję.
Ty wiesz, że ty zaraz spadnie twój rekin i przegrasz.
Ej, dobra, dobra, spada! O, dobra, zdążyłem na szczęście.
A ja widzisz, chilluję se bombę.
Nikt.
Elo.
A, i sobie co, będziesz na statku jeszcze przez 50 godzin? No dobra, powodzenia. O nie, tutaj idą do mnie akurat ludzie! Zostawcie mnie w spokoju. Zostawcie mnie w spokoju.
Dobra, siedzę se tutaj.
Zostawcie mnie. Czy tutaj ja widzę kogoś, kto biegnie, tak? Jakiś goats.
Ej, nie.
Gościu z goats do mnie biegnie.
Go.
Się trzymasz się, czy się nie trzymasz?
Ty no mordo, ja mam tu jakiegoś rekina, który kurde mnie atakuje.
Uuuu.
Wiesz, czuję się, jakbym był na rybach i ten rekin stary chciałby wziąć na haczyk, a ja bym go złowił.
Tak, ja tu też mam z jakiś...
O, stoperinho, stoperinho.
Co jest? Już jest stoper?
Ale to dawaj zrobimy ten stoper, stary.
Dobra, przecież ja się dopiero co rozkręcałem, a tutaj już jest stoperino. Jak do tego doszło, nie wiem.
Ej, zrobimy to.
Dobra. Ej, my już jesteśmy w ogóle sami tutaj, naprawdę te boty już odpadły, przecież tu minęła minuta.
Zrobimy. Ej, ale bo żeby nie skłamać, jak popatrz i pomyśl o gierkach eliminacyjnych, to poza bot bashem to naprawdę może być jedna z, nie wiem, no może nie druga najtrudniejsza, ale na przykład taka trzecia, bo serio, schemat się niby powtarza, ale dla botów serio, to nie jest takie łatwe.
<laughs> No, dla botów to tak. Dla botów to jest bardzo ciężkie. 20 sekund i co się stanie po 20 sekundach?
I dla ciebie.
Widzowie, podobno po 20 sekundach jest czarny ekran, wyrzuca i już wtedy Stumble Guys się wyłącza.
I dostajesz bana.
Dostaje się bana i Stumble Guys już zakazuje ci grać dalej.
Tak.
Ciekawe, czy tak się stanie. Uwaga, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
40, 20, 85.
Nie, to się naprawdę kończy.
I to jest remis? Czy ja przegrałem, ty wygrałeś to?
No jest, co jest? <gasps> Let's go!
Ale dlaczego?
Nie wiem, jak do tego doszło. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.